Siema. Dzisiaj sprawdzimy wytrzymałość tłoka od 110. Kurwanckiej 110. Już kurwa był klepany młoteczkiem, ale trzyma się. Jest dobrze. To jedziemy. Jest, poszedł. Dobry jest. To tak wygląda tłoczek. Z tej strony go troszkę tak wgięło. Jedziemy drugą stronę. Tak się ściąga tłoka z korby. Troszkę kurwa on tutaj jest taki chujowy.
Skurwysyn.
Trzeba go kurwa przeatakować troszkę inaczej. A jak nie, to użyjemy mocniejszego sprzętu. Jakim jest? Szlifierka! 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 Machine? Łognia! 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 Zamontujemy tłoka. Pasowałoby go tak złapać. Będę kurwa tak chciał. A majster umie zrobić robotę. Chyba że go tak zajebiemy. Nie, się korba będzie ruszać. Tak zrobimy. O. Poradnik, jak ściągnąć tłoka zapieczonym sworzniem,
Zatartym stworzeniem.
zatartym. Ogień.
Dobrze jest! Dalej weź trochę. O kurwa. No i jest. Jak jest, jest zajebiście. Pokażę mnie tu. Kamerę przejmuje młody Bryg. Dobrze jest. Tu jest przekrój poprzeczny tłoka.
Przekrój poprzeczny.
110, amelinium, nie pomaluję. Dobrze jest, jeszcze będzie chodził. No i tu trzeba tak samo zrobić z drugiej strony. To zaraz to uczynimy. I wyciągniemy elegancko sworzeń z korby. Żeby nie skrzywić korby, to trochę go złapiemy <clears throat> niżej. Tutaj troszkę. O, to jest to. Tak ma być. Jakieś weźmiemy narzędzie. Jakiegoś bolca pierdolca. O. Takiego bolca.
Cycuszki.
Jest elegancko normalnie. No i tak się ściąga tłoka. Tutaj widzicie albo nie widzicie, zaraz może wam złapie się ostrość. O. Trochę go przyjarało w środku. Jak był zatarty, to nie dziwne, nie? Ale jeszcze pojeździ, nie? Co by nie. <clears throat> Także Także to weź tym dolnym w rogu lewym.
Kurwa, nie złapało ostrości.
Przyciśnij. Nie, tym kurwa i poczekaj.
No jest, no.
No i widzisz kurwa. Ja ci nie będę uczył. Ty poradnik typu jak ściągnąć zapieczony tłok, sworzeń z kolby. Tutorial był Młody Bryg TV. Podobało się, daj lajka, zasubskrybuj tam na dole, skomentuj. No i co? Widzimy się w nowych filmikach, nie? Na dzisiaj to jest wszystko. W następnym odcinku będziemy ściągać taki tłok w 140 od MRF-a. Także salut kurwancka.